Zapewne niejednokrotnie zastanawiało Was, czy grzebień może zmienić losy wojny. Sprawdźmy to. W sierpniu 1919 roku podczas nocnego dyżuru kapitan Jan Kowalewski w sztabie generalnym złamał tajny sowiecki szyfr Delegat. Depesza była zaszyfrowana szyfrem, który zamieniał litery w pary liczb. Zaczął od znalezienia najsłabszego ogniwa szyfru. Uznał, że w wojskowej depeszy musi znaleźć się słowo dywizja. W zapisie rosyjskojęzycznym w słowie dywizja trzykrotnie występuje litera I. Kowalewski szukał więc w depeszach siedmioznakowego wyrazu, w którym powtarzała się jedna samogłoska. Aby ułatwić sobie to żmudne zadanie, wyłamał w grzebieniu zęby w taki sposób, aby puste miejsca eksponowały powtarzające się pary cyfr. Metoda okazała się skuteczna. Odszyfrowane słowo dywizja odkryło następne litery ukryte pod parami cyfr. Po nitce do kłębka Kowalewski złamał sowiecki szyfr. A może wokół Was są przedmioty, które mogą zmienić świat? To tyle na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku Szyfrów przy kawie.